Wybieramy się właśnie na popołudniową przechadzkę ze starszymi dziećmi, ponieważ młodsze jeszcze sobie smacznie śpią. Dzisiaj dzieci zażyczyły sobie wyjście na tajski market. Więc idziemy, a ponieważ idzie nasz ja i szóstka dzieci, dlatego wynajmiemy sobie tuk-tuka lub taksówkę, żeby udać się do marketu, który jest na północy wyspy i zajmuje chwilkę tam dojechania. Jakiś tuk-tuk sobie czeka, ale nie wiem, czy da radę nas wszystkich udźwignąć. Musimy się pomieścić w tuk-tuku. Dzieciaki zajęły miejsce, ja tutaj? Tu? Okay. O, nie wiem, czy się damy radę. Pan nas zawiezie. Więc ruszamy na podbój nocnego marketa, który jeszcze nie wiem, czy jest w ogóle czynny, ale zobaczymy. Hej! Aleksander! Hej! Zygi lubi jeździć tam właśnie na motorze z tyłu za panem. A Dosia koło mamy. Po drodze właśnie mijamy różne budki z jedzeniem, budki do wynajmowania skuterów. Tak mniej więcej wygląda właśnie droga. I powoli wyjeżdżamy z naszej wioski, można to nazwać, która nazywa się Budwa. Wyspa ma 26 km długości i ta droga ciągnie się z północy na południe. My w tej chwili jedziemy na północ. Jak widzicie, dookoła są przydrożne sklepy, kawiarnie, różne miejsca, gdzie można się w różne rzeczy zaopatrzyć. Jak długa ta droga jest, tak są sklepy i różne inne przydrożne bary. Także jest w czym wybierać. Wieczorny market nie jest jeszcze otwarty, choć jest czwarta godzina, więc pewnie otwiera się dużo, dużo później. Więc idziemy do tego szwedzkiego marketu i każde z dzieci będzie mogło sobie wybrać coś, co lubią. Jedną rzecz. Open? Hej!
Jesteśmy w markecie, w którym jest wszystko. Patrzcie, co udało mi się znaleźć. Moje życie w Tajlandii już będzie kompletne. Wróciłam do marketu europejskiego i niestety nie ma tutaj wody gazowanej w ogóle. Przeszukaliśmy wszystkie półki. Jedyne, co mi pozostaje, to zaufać SodaStream i jak przyjdzie, to używać. Jak to mówią, treat day, czyli dzień przysmaków. Każde z dzieci mogło wybrać sobie jeden przysmak, który sobie potem skonsumują.
I don't think it's the best.
Są bardzo zadowoleni, bo dawno nie mieli już żadnych słodyczy. Ja kupiłam sobie taką stylową torbę, a dzieci teraz wybierają, co było ich. Chodźcie, chodźcie, moje gąski. Idziemy zobaczyć, co tutaj jeszcze jest w miasteczku. A ja kupiłam sobie stylową torbę.
Very nice.
Chodźcie. Tutaj można sobie właśnie dokupić
I thought we were going for water.
fajne torebeczki, ale fajne torebeczki popyt.
Pasha, it's a suitcase poppet.
<laughs>
I want to buy this cake.
A tutaj dalej mamy różne buty. Zobacz, Elia, wybór butów jest super i naprawdę fajny, a się zastanawiam, jakie ceny. Tutaj właśnie można, na razie market jest zamknięty, ale są tutaj sprzedawcy. O, widzę, tu jest jakaś gra planszowa się odbywa. Bingo! Super. Grają sobie w bingo. Ludzie tutaj w tych budkach sobie siedzą i często bardzo nas wołają. Hello, hello, żeby coś właśnie do nich zajrzeć i coś sobie zakupić. Gdybym mogła, to bym kupiła coś z każdego straganu, ale niestety.
Mama, look, some dresses.
No piękna, ale fajna.
No, don't buy it. It's not funny, Charlotte.
It is a little. Gonna be happy, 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 happy.
Look,
Tu, patrzcie, to są takie budki do pływania albo chodzenia po plaży, żeby się nóżki nie ten. Fajne są.
Did you buy me some of those?
Yeah, we can. Most definitely. Pomimo, że nocny market jeszcze jest zamknięty, pan od ziemniaczków już tam jest, więc idziemy sobie zamówić.
Give me Some money for the coconut cake. Could you take
Do wyboru mamy tutaj różne owocowe szejki. Zaraz dzieci sobie powybierają.
Oh wait.
Świeżutkie bananki, będzie szejk bananowy dla Szarlotki i Tosi. Two banana. Happy?
Hey, I don't like.
Sour?
Yes, it's very sour. <laughs> Look at his face.
<laughs>
<laughs>
Wychodzimy już z tak zwanej Walking Street, która de facto jeszcze jest zamknięta, bo otwiera się dopiero po zmroku. Ale udało nam się zdobyć ziemniaczki. Kupiliśmy sobie nudle, szejki bananowe. Nasz tuk-tuk Mickey Mouse już na nas czeka. Zaraz do niego wsiądziemy i udamy się do domku na obiadek.